Witajcie na kanale Przygody Starskiego. Dziś będę przeszukiwał takie tereny, gdzie miały miejsce wydarzenia z okresu Powstania Styczniowego. We wrześniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w lasach tych powstańcy stoczyli kilka potyczek z wojskami rosyjskimi. Pod naciskiem rosyjskiej piechoty oddziały powstańcze zmuszone zostały do wycofania się, a ostatecznie zostały rozbite. Według raportów rosyjskich zabito tutaj pięciu powstańców, pięciu innych wzięto do niewoli, a w kilku kolejnych dniach schwytano jeszcze trzech następnych powstańców. Po tej porażce reszta ocalałych oddziałów rozwiązano, a powstańców wcielono pod rozkazy innych dowódców. Także szukam pierwszych sygnałów i zaczynamy. Pierwszym sygnałem na dzisiaj, tuż pod tymi liściami, znalazłem ptasią obrączkę. Też taka starsza, metalowa jeszcze jest cała, bez tej powłoki plastikowej na wierzchu. Są jakieś tutaj cyferki, ale nie chcę jej za mocno szorować. Także jest ptasia biżuteria jako pierwszy fant. Wyszedłem na chwilę z tego lasku przy drodze. Zacząłem szukać. Jest moneta paskudne dziesięć złotych. Mówię paskudne, bo tak mi się nie podobała szata graficzna tego, że nie wiem. osiemdziesiąty ósmy rocznik. No ale jest krążek pierwszy na dziś. Idę dalej tą drogą w lesie. Jest kolejny sygnał na monetę. No, wyostrz, o. Mamy znowu dziesięć złotych. <laughs> Takie samo jak tamto poprzednie. Tylko tym razem osiemdziesiąty dziewiąty rocznik. O, jakie paskudztwo. Dobra, no jest krążek.
I jako taką małą ciekawostkę, to jest ta pierwsza moneta z osiemdziesiątego ósmego, pierwsza, którą znalazłem, a to jest ta druga moneta dziesięciozłotowa z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Niby rok różnicy, a widać od razu, że jest mniejsza średnica tej młodszej monety. Możliwe, że też z innego metalu, z innego stopu jest, bo ma zupełnie inny kolor, a też z drogi wyszła. To taka mała ciekawostka. Praktycznie na wierzchu jej rant wystawał, także było widać, nie trzeba było tego w ogóle kopać. Kolejna biżuteria ptasia. Teraz taka bardziej współczesna w tej otoczce z tworzywa sztucznego. No, jest fancik. Tutaj przed chwilą miałem praktycznie z jednego dołka dwie współczesne dwugroszówki. A tutaj mam teraz parę kroków dalej trzecią już na dzisiaj obrączkę ptasią. Tym razem w kolorze niebieskim. Dużo ptaków tutaj straciło życie. Teraz doszedłem do takiego wąwozu. Schodzę w dół i tu na dole płynie sobie rzeka. Znaczy rzeka, ciężko mówić o rzece. W latach świetności to była rzeka, teraz jest to strumyk. Ponoć w tych rejonach właśnie wojska partyzanckie z powstania styczniowego się ukrywały. Nie wiem, czy dokładnie akurat w tym miejscu, ale gdzieś o jakimś wąwozie czytałem. Może być to ten właśnie wąwóz. Teraz widać, że jest współcześnie trochę używany, bo jest ścieżka wychodzona. A tak się fajnie prezentuje. Ledwo co ją wypatrzyłem w ogóle. Tak się zlała na tym liściu. Swoim kolorem, swoją barwą. Tak jak liść wygląda.
Trafiłem na taki szlak turystyczny. Jestem na skrzyżowaniu dróg tego szlaku. I tutaj na samym skrzyżowaniu, na środku, złapałem fajny sygnał. Zobaczcie to. Chyba już poznajecie, co to jest, prawda? <laughs> Chodź do tatusia. O, proszę bardzo. Takie monety w środku lasu to już cieszą. A jeszcze jakby były to piąteczki, to już w ogóle. Który tam rocznik? dwa tysiące dziewiąty. No. Takie monetki to cieszą. Chociaż lepiej zamiast współczesnych by się przydało jakieś międzywojnie albo boratyna. No i jednak tutaj jest depozyt współczesnych monet. Na skrzyżowaniu dróg się widocznie zatrzymali turyści. Może na rowerach pogadać czy coś. I dosłownie obok tej dwójki jest drugi sygnał. Jest złotóweczka z roku dziewięćdziesiątego czwartego. <laughs> Dobre sobie. Zaraz sprawdzę, czy jeszcze nie będzie kolejnego sygnału. Idę tutaj. Opuszczam lasek, idę już taką drogą między polami w kierunku samochodu. A tu dosłownie na samym wierzchu sobie leży moneta pięćdziesiąt groszy. Rzeczpospolita Ludowa, czterdziesty dziewiąty rocznik. Bez kopania, bez szukania, po prostu na tak zwane oko. <laughs> Dobry krążek, dobry.
To jest cały mój urobek, to co widzieliście na filmie. Dwie dziesiątki P R L, pięćdziesiąt groszy Rzeczpospolita, dwa złote, złotówka, pięć groszy i trzy razy po dwa grosze współczesne obiegowe i trzy obrączki, z czego jedna ta fajna jest taka cała metalowa. No niestety na ślad po powstaniu styczniowym nie natrafiłem. Prawdopodobnie y, źle zostałem skierowany. Y, historia była opowiedziana przez mieszkańca poprzedniej, y, pobliskiej wsi, więc y, mogło, mogło trochę być przekłamanie, tym bardziej, że to jest starszy człowiek, y, około dziewięćdziesięciu lat, mógł źle mi wskazać miejsce y, troszeczkę i po prostu nie natrafiłem tam, gdzie powinienem. Może spróbuję następnym razem tam pojechać i, i popytam innych mieszkańców. Albo może bardziej gdzieś na mapach jeszcze szczegółowo popatrzę, chociaż patrząc na mapy to by się wszystko zgadzało. No ale no niestety. Dzięki, że byliście, oglądaliście ten film. Dzięki za wasze wsparcie. No i co, widzimy się przy następnym filmie. To trzymajcie się, na razie.